Pięknie kwitnie ałycza, ale mam tutaj też morele, młode drzewka, które już, dwa drzewka już zakwitły w tym roku i niestety na tą noc i kolejną zapowiadają przymrozki około minus cztery stopnie, więc te kwiaty są niestety zagrożone. Dlatego postanowiłem, że zabezpieczę te drzewka, owijając je agrowłókniną białą. Mam trochę takiej starej agrowłókniny, używanej już z zeszłego roku, ale ona jeszcze się nada do zabezpieczenia tych drzewek. Dlatego owinę teraz w miarę luźno i owijam dookoła jeszcze to sznurkiem, żeby wiatr jej nie zwiewał. I mam nadzieję, że takie zabezpieczenie pozwoli uchronić te drzewka przed działaniem mrozu. Jeśli macie też brzoskwinie czy morele, a już kwitną, to myślę, że warto zabezpieczyć je w ten sposób.